Piąta tajemnica radosna. Odnalezienie Pana Jezusa w świątyni. No to jest taka tajemnica, w której no widzimy, jak Pan Jezus się najpierw gubi yy, swojej matce Józefowi w świątyni jerozolimskiej. Trzy dni trwało to odnajdywanie Pana Jezusa, ale wiemy, co też w tym czasie Pan Jezus robił. Wiemy, że w tej świątyni nauczał, yy, tłumaczył Pismo Święte uczonym w Piśmie faryzeuszom. Tak jest to znamienne, że oni go chcieli słuchać wtedy, bo jak później, jak miną lata, to już tak naprawdę ci uczeni w Piśmie i faryzeusze będą mocno do Pana Jezusa uprzedzeni. Już go nie będą słuchać, tylko będą go ciągle wystawiać na próbę i atakować, ale w tym momencie chcą go słuchać, mają jakiś taki zachwyt nad Panem Jezusem. Są jak uczniowie właśnie, yy, którzy jakby pierwszy raz słyszą Pismo Święte, pierwszy raz słyszą Słowo Boże, ktoś im to tłumaczy i oni, oni chcą tego słuchać. Myślę, że to jest ważne w tej tajemnicy, żeby wrócić do początków swojej wiary, żeby do takiego pierwotnego zachwytu, który mieliśmy nad Słowem Bożym, nad wiarą naszą, wrócić nie wiem, do pierwszej pielgrzymki, czy do pierwszego jakiegoś takiego naszego nawrócenia, pierwszej dobrze przeżytej spowiedzi świętej, takiego pierwszego spotkania z Panem Jezusem, no, które mieliśmy w naszym życiu, żeby do Niego, rozważając tą dzisiejszą tajemnicę, wrócić, żeby sobie przypomnieć ten moment, odnowić w sobie to wtedy tą żywość tego spotkania, bo myślę, że każdy z nas gdzieś tam w historii swojego życia takie spotkanie miał. Może dawno temu, może niedawno, ale miał. Warto do niego po prostu wrócić, odnowić i przypomnieć je sobie. Ci uczeni w piśmie faryzeusze też takie spotkanie z Panem Jezusem mieli, tylko później chyba zapomnieli o tym. I to był chyba jakiś ich problem. Dlatego już później go wystawiali na próbę i już w ogóle go nie słuchali. Tylko atakowali, nic z tego niestety nie, nie wyszło. Warto może wrócić do, w tym dzisiejszym rozważaniu tej tajemnicy różańcowej, wrócić do początków po prostu swojego nawrócenia się. Gdzieś tam trochę pogrzebać w historii pamięcią. Może to też jakoś nam pomoże w odkryciu, na nowo odkryciu Pana Jezusa i zachwycie nad Nim. No więc zachęcam, żeby tą dziesiątkę, kolejną dziesiątkę różańca w ramach naszych adwentowych rozważań zmówić i gdzieś też w najbliższym czasie pewnie uda nam się cały różaniec odmówić w, już tak na żywo, znaczy na żywo przez jakiegoś, przez jakiś komunikator. Pewnie na Zoomie uda nam się spotkać. Więc do zobaczenia, do usłyszenia. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. To mówiłem ja, Daniel Trocholepszy, ksiądz katolicki. <laughs> Szczęść Boże.